Hej kochani, witam Was w moim kolejnym vlogu, gdzie jest poniedziałek rano, jakieś po 8. Ja się za niedługo wybieram do Krakowa na moją uczelnię. <clears throat> Się coś łapie. Na moją uczelnię, żeby odbyć praktyki, egzamin z praktyk. Na co i po co nie wiem, ponieważ na przykład inny kierunek z tej samej uczelni tego egzaminu nie miało z praktyk. Mój kierunek ma, nie wiem po co, muszę się i musimy specjalnie jechać, żeby chcę to odhaczyć. Ja już mam wiosenny, jesienny sweterek, bo się mega ochłodziło. Już chyba jest dzisiaj 10 stopni, więc jest mega ciepło. No to jedziemy do Krakowa, może się uda też coś tam pozwiedzać, jeśli nie zamarznę, bo tak jest naprawdę mega, jest mega zimno. A jestem ostatnio taki zmarzły po mojej mamie, że ciężko to widzę. Już jestem w domu, jest godzina prawie 18, więc w Krakowie spędziłam cały dzień. Jeszcze pochodziłam trochę po sklepach po egzaminie. Oczywiście egzamin zdany na piątkę, jak każdy. To też do końca nie był egzamin, tylko jakby taka przepytanka, jak nam się podobało na tych praktykach, czy polecamy to miejsce i tam różne. Więc jeszcze większość czasu spędziłam w Galerii Krakowskiej na zakupach. Tak się no dużo nie kupiłam, bo kupiłam sobie tylko taką jakby maskę na włosy, taką jakby odżywkę w Rossmannie. I ja ogólnie to mega polecam, bo tylko potem mi te włosy tak, nie mam takiego siana. W Carrefourze postanowiłam sobie spróbować Tofifi białego. Oczywiście w domu jak zobaczyli, że to kupiłam, to się rzucili na to jak sępy. I w Home and You kupiłam sobie taki Już mam tam herbatę. O, taki kubeczek, już tam mam herbatę tutaj na rozgrzanie. Też kupiłam sobie właśnie herbatę taką jesienną w jakimś tam sklepiku w tej galerii, ale kompletnie nie pamiętam nazwy. A w tym kubku się wręcz zakochałam. On ma prawie 800 ml, mimo że na pierwszy rzut oka, szczególnie też tak na nagraniu czy na zdjęciach, kompletnie na tyle nie wygląda. Wygląda na jakby miał kompletnie o wiele mniej. No i też w Home & You była fajna promocja, bo o 90% taniej był drugi produkt. Drugi produkt 90% taniej, o! Więc też taki sam kubek kupiłam mojej mamie, bo jak jej wysłałam zdjęcie, to jej się mega spodobał, ale trochę ją przeraziła cena, bo kubek kosztował chyba 40 zł, tak bez tej promocji. Ją troszeczkę przeraziło, bo jak już mówiłam na zdjęciu, ten kubek wygląda na mniejszą pojemność, więc trochę ją przeraziła ta cena. Ale jak usłyszałam, pani kasjerka mi powiedziała, że drugi produkt jest 90% taniej, to momentalnie się wróciłam po drugi kubek właśnie dla mojej mamy, która jest w niebo wzięta, bo właśnie uwielbia też takie kubki. Mój narzeczony się śmieje, że zamieniam się w taką typową jesieniarę. Nie wiem, możliwe, bo też zaczęłam sweterki nosić. Takie właśnie jak ten z liskiem, też taki typowo jesienny, ten kubek. Herbatka też jest taka typowo jesienna, taka do zaparzenia. W dzisiejszym vlogu to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zachęcam do subskrybowania, żeby być na bieżąco z nowymi filmikami, do komentowania, żebym też wiedziała, czy Wam się to podoba, bo jednak też to daje jakiś taki sygnał, czy komuś się coś podobało, bądź się nie podobało, więc serdecznie do tego zachęcam. Życzę Wam miłego dnia, popołudnia, wieczora. Nie wiem, o której będziecie to oglądać. Trzymajcie się, cześć.